Proszę Państwa, już przygotowani do skoku. Witam Was z Zakopanego. Zaraz właśnie idziemy na wyciąg. I co? Jedziemy. Aż tylko Was przepnę.
Jest wzrost tego kolegi.
Jeszcze wezmę taki uchwyt. Nagram jakieś shorts może. Bogdanówka w moim sercu. Plastron z Bogdanówki. Z zawodów Bogdanówka Summer Cup 2025.
Nie.
O, to ja, siema.
Boję. To mi ściągnęło nogę.
Jedziemy, widzowie, wyciągiem normalnie. To jest klasa, nie?
No nie, to co kurwa.
Klasa.
To co ostatnio było.
W ogóle, czy wy widzicie, co tu się dzieje? Jak tu sypie w ogóle, nie?
Ciekawe czy u nas w Bogdanie.
Ja jestem w ciężkim szoku w ogóle, nie? Że sypie. A mamy takie w ogóle warunki, nie?
Warunki.
Coś pięknego. To jest życie.
No.
To jest, widzowie, życie. Można się rozłożyć na wyciągu. Jakbym był sam, bez Jacka, to ja bym sobie tu legnął na tym wyciągu.
Ale
Ale jest wysokość, nie? Jest wysoka. Jakbyś tu spadł stąd, to by cię pokiereszowało.
no to trochę by cię wgnietło, trochę by.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie z belki startowej. Na progu już ja. Zobaczymy. Ja? Przynajmniej w końcu dopchnąłem kolana. Już nie wiem. Zobaczymy w jakimś nagraniu, czy to wybicie w końcu było takie, jakie miało być. Drugi skok.
O, nie proszę, dobra. Kurde. Znowu to samo, widzowie. Mnie wycofało na tym progu. Chyba. Chyba, że spóźniłem, nie wiem. Tak szczerze to nie wiem. Zapomniałem wam nagrać, ale ogólnie trener mówił, że trzeba kolana dopychać do końca, bo tuż przed progiem się wycofuję. I przez to robię płota. I ręce macham rękami w locie, jak jakiś szalony, nie? Ja bym kurde ptakiem był. Jacek to samo. <laughs> Ale ty jesteś, Jacek, słaby. Patrz, pierwszy dzień z tobą skoką już jestem lepszy od ciebie. No ja zaraz na 40 idę. <laughs> Ej nie, jak mi wyjdą tylko skoki dobrze, parę skoków wyjdzie dobrze, to
Boję, szczerze proszę.
ej, robię telemarka. Jak zrobisz telemarka, to nie wiem.
Co dalej?
To nic. Ale jak zrób, to zrób telemark najpierw. To pomyślimy. Ale fajna atmosfera, sypie śnieg w październiku.
<laughs> No, czego innego by się można było spodziewać w Zakopanem?
No. <laughs> Ja jeszcze w ogóle mam taki dzisiaj cel, żeby sobie zjechać raz spod 90 spod progu. <laughs> Tylko czy ja tam wyhamuję.
No właśnie, bo tam nie ma materaca na koniec, nie?
Ale nie no, jakbym się pługiem ustawił.
Jak tu ledwo wyhamuje.
Tutaj też bez problemu hamuję, więc...
Jak tu się ledwo wyhamowuje.
No tak źle nie jest. Lecimy, widzowie, kolejna seria. Inaczej całkowicie, kurde. Ale bez wybicia, nie? Wybicie nie było w ogóle. To mogę powiedzieć od razu. Ale ogólnie inne odczucia. I tak mnie nie majtało w locie. Także jest fajnie. I co, teraz już wam na pewno pokażę, co powie trener.
Taki ludzie zmieniają.
Jacek, bez odbicia teraz.
No.
Ja też, nie?
Szymon, bo tobie noga wyjechała sama, cała przed progiem.
O jać.
Masz wycofane, jedziesz dobrze, a przed samym progiem, hop, dlatego te narty.
Wszystko było fajnie. Dopóki na progu mi noga sama nie wyjechała do przodu. Niestety. Kurde. Nie wiem, co ja mam zrobić.
No moje czy...
Zero energii.
Kurde, teraz może? Może coś było lepiej? Kurde. Kurde. Zapomniałem sobie, co miałem zrobić na progu. I klapa. Lepiej? Ale ręce chyba mi nie szalały, nie? Trzymałem w jednej linii? Ja miałem takie... Kurde, nagrywam je, to muszę dobrze skoczyć. Ale bujo. Ale bujo. Ale leci, o. Nogi spięte, ale wyleciał, kurde. Coś niesamowitego. Ty, Dawid, jak teraz?
Kurde, Jacek, fajnie, opóźniłeś. I od razu trochę cię wyniosło wyżej.
No.
Tylko teraz ręce trzymać przy sobie.
A ja?
A u ciebie, Szymon, kurde, wyjazd tej nogi przed progiem.
Ja nie wiem, co ja mam zrobić, żeby to nie...
A w głowie się trzeba przestawić, że kierunek bardziej do przodu.
Kurde. Proszę, żeby to raz. Żebym ja chociaż raz poleciał tak, jak ja chcę. Żeby chociaż raz było się wam czym pochwalić.
No i proszę Państwa, tak właśnie wyglądał ten dzień z życia skoczka narciarskiego. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. To taki krótki filmik w sumie był, ale przynajmniej widzicie, jak wygląda taki dzień treningowy właśnie skoczka narciarskiego. Naprawdę tego treningu nie było jakoś bardzo dużo, no ale poskakaliśmy. Mi się też udało parę fajnych skoków oddać, także naprawdę było fajnie. I jeszcze raz przypominam, żebyście zadawali pytania do Q&A, który już niedługo odbędzie się na kanale, na jednym z filmów. No i co? Ja jutro jeszcze będę pewnie skakał może w Chochołowie, jeśli się uda wtedy skoczyć na tych zawodach, czy tam jakieś dwa skoki na 30, no ale to już zobaczycie w kolejnym filmie. Także jeszcze raz Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!